No nie wierzę, kurwa, tą piłką zaraz to. Piłkę dla kota kupiłem. Ile wydałem na Valo?
Trampek.
Wydałem na Valoranta no tysięcy jakoś. Ważne ogłoszenie. Wspólnie z AceGear zrobiliśmy turniej charytatywny z pulą nagród 10 tysięcy złotych. Specjalnie dla was. Jeżeli chcecie wziąć udział, koniecznie wejdźcie na Discorda, tam macie poradniki, jak się zapisać oraz kanały do znalezienia swojej nowej ekipy. Oczywiście w komentarzu załączam wam też zbiórkę, która będzie aktywna aż do końca turnieju. Mam nadzieję, że 13 grudnia widzimy się na streamie oraz turnieju charytatywnym. Pamiętajcie, że podczas streama charytatywnego będę też rozdawał dla was sprzęt o wartości 2000 złotych, więc mam nadzieję, że widzimy się od 13 grudnia na moich streamach. Widzowie, jakiś dead chat jest dzisiaj, czemu dzisiaj nie piszecie nic? Elo? O, no i siemanko Tomeku. Ludzie pracują, a nie tylko grają? A no tak, zapomniałem. Ej, miałem grać ISO! No hej!
No hej!
Miałem grać ISO!
Ej, zaraz wejdę, stary, chodź Discord zaraz. Idę zapalić.
Dobrze, dobrze, baby.
Hello.
Hello! Jestem to Xid? Tak, to mój skarbek, Xid. Ej, skarb, w ogóle wiesz, że
Co?
na next offie będę miał streama z naszego powa? Jakby? Ale no.
Tak?
Short, short, short going.
Oh.
Going short. Killjoy is still.
One. Nice, nice. Two there, two there. One more, one more.
Ludzie nie mają co jeść, a gwiazdeczka se rzuca w monitory? No co ty pierdolisz teraz, no?
Ty odjebałeś w ogóle, że to nowy monitor, bo widziałem coś.
No nic, Arek, tamten się...
No powiedz, ale powiedz, powiedz.
No jak miałem ramię, no to spadł mi z ramienia tamten i się rozwalił.
O ja pierd...
No, miałem pecha. Jakby typ wygrał klacza, to bym nie rzucił? No w sumie, to wina tego typa. Szybkie przypomnienie o tym, że ponad połowa oglądających nie subskrybuje tego kanału, więc jeżeli jesteś w tej grupie, zostaw suba i życzymy jego oglądania. No. No, out, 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 Killjoy. Dawaj, dawaj, dawaj go. Dawaj, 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 dawaj.
Oje.
Nice.
Go see, go see.
Right.
Oj, oj!
Mogę, mogę?
Jeszcze jeden. Dobrze?
One more double door.
Both, you have Guardian on my body, guys, long.
Ej, w ogóle ja chyba muszę takiego testować celownik. Z taką siłą że dobrze dziury nie zrobiłem. Nie, bo to było tak... Ale teraz mam nową rzecz, tak? Teraz mam piłkę dla kota. Ej, nice! Piłkę dla kota.
I win. Nie, gówno!
Nie! No nie wierzę, tą piłką zaraz to. Piłkę dla kota kupiłem, taką.
<laughs> To ty kota masz?
No nią chyba nie. Nie, to dla mnie. <laughs> Bo jestem kotem.
Aha.
Bo jestem takim kocikiem w tę gierkę.
No okej, kotek.
No, jestem kocikiem w tę gierkę. Przetestuj całej w monio? No nie, no nie rzucam już w monio. Okej. O, garaż, no nie wiem. Bo z jakoś...
Garaż on.
Garaż. One garaż.
One garage, one holding city.
Wait.
Uuuu! Mój skarbek!
Ej.
Mój skarbek.
Sigma, Sigma Play, stary ty.
Sigma Play!
But behind the box.
One more out, one more out.
One
Out City.
Rampek.
Two more, two more.
Podkładki zabrakło. Ranej.
All C, all. Perfect.
Jesteś clean, ale ty jesteś clean!
70. Oh fucking god.
Jestem w garze, stary.
Dawaj tak na offi w środę, co?
Dobra, ej, zrobiłem sobie tydzień przerwy od rankedów. Wystarczy, o, City.
I chuj to przeje.
Tydzień. Bo gadam do ciebie, stary, kur... się nie mogę skupić.
Ty się obraziłeś, Dawid? Co? O co? Przepraszam.
Nice shot.
Dead one.
No. Bro, look at the fucking agent, man. Stupid as fuck.
Garaż, garaż close and one window. Window, window, window. Oj.
City. O, zjeba.
Wygra? Nice.
No, wygra.
1 HP Reyna, he is there.
To go.
2 C. Go A maybe. Go A, go A, go A, 2 C.
Ranej.
Ha, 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 ha.
Zabiję go? Czy biec tam?
No zajebią go chyba. Nie zajebią go! Wait!
Nice. Last guy half HP.
Plant for City, plant for City.
They don't know.
O, bejtuję tą Reyną tak, że to chuj, nie?
O kurwa.
City is full HP. Ale se pozycję wybrał na 1 na 1, kur...
Nie wiem, zginąłem trzy razy już od Bakeja w tym meczu chyba.
No.
Czy gram w inne gry oprócz Valo? No, w Laba gram.
He's gonna repick, I think.
Gonna rape yeah. Nice. Careful.
Ej, Killjoy wciąż jest u mnie, kurwa.
One HP Omen, ej! Ale no nie holdują, ale ciężko.
Playtime, please.
Wyszli. Heaven, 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 heaven!
Heaven, heaven.
Hold there.
Omen, Killjoy behind you.
One more under.
Behind, behind, class, behind, class, behind, from B.
Czy ja coś ustrzelę w tym meczu? No jednego zabiłem, teraz ja zostawiłem 1 HP drugiemu. Nie wiem, wy mnie nie doceniacie, no. Bo ja mam pecha, ja mam gorszą grę.
Short.
Short, short, short.
Short on side.
More back, City. Can plant.
Ja pierdolę. No i chuj, chciałem piknąć na tę sekundę, a widzę, że Sage miała taki sam plan. Nie wyszło to nikomu.
Jejku.
Ale okno. Mida dojechał.
Left side, left side. Wait, we can't see anything.
One more. Nice.
Zaraz, behind me. Widziałeś to?
Nie, co no dlaczego nie
Nie zabił chłopa na E.
Czy musisz być psychicznie chory, żeby w to grać? Nie. Ale staniesz się psychicznie chory, grając w to.
Oh, man. Oh my god, he was walking?
Nice. Ja ale runda, nie? 10, 4, 10 mam? No i co z tego? No nie wiem, przestańcie mnie hejtować, hejterzy jeb...
Get out of my way. Go, go, go. Dropping smokes.
Left side, left side, left side, guys.
Nah.
Behind you, hold on.
A, co? A ja, to cały mój team nie żyje, a w ciężkim. Nieźle, masz tyle killi, ile wygranych rund? No właśnie, czyli z każdą moim killem wygrywamy rundę. Nie wiem, no i chyba na to jakiś go, 21 na 8 robi. Za ile przestał grać Valoranta i zaczął grać w CS-a? Nie wiem, nie, pewnie bym tego nie zrobił, no.
Yeah, hold on.
Go, go, go.
Love, can you smoke to red?
Short. I'm in long.
I'm gonna swing him one hit.
Last player standing.
Jesus Christ, short.
Kill.
Heaven.
Go, go.
Backside.
Nice.
Ale poszła czutka, że goście będą na i od razu plecy poszedłem. Nice.
Go, go, go. I'm out of here.
Go back, go back.
I'm 1 HP, I'm 1 HP. Can you heal, Sage? I'm running for a heal. Nice, baby. Thank you.
Oh, sure.
Can you switch guns, Jett? Maybe take the Vandal?
Yeah.
Nice. Okay, I'm leaving you. To be.
Both mid.
Yeah. No nie wiem, ja go nie umiem hitnąć. No jestem główny. No nie, no ja zjeb... Ja nie umiem hitnąć go. Mam zajebiste poczucie humoru? Dzięki, kocham Keremę i Szalonego. Ej, Dawid, czego chcesz kukę? Kukę, znaczy kłę. Domyśl się? Dobra, japa.
Nice.
I'm just get out of my way.
No i a, out, ej, insta, no nie wiem. Bo on idzie shorta zamiast ze mną longa grać.
You see, it's not fun when they kill you like that, huh? It's not fun!
Gram jak gówno jebane.
One more garage, 1 HP. Kurwa, Terraina bejtuje ich wszystkich.
No chuj, co on tu robi, no?
No, właśnie nie wiem, co oni odpierdolą wszyscy tam, nie?
Careful on the left.
Okay, go. Never mind.
Czy ja jestem w szoku? No nie wiem, no jak jestem w szoku, no skracam mida i typ jest w spawnie dalej.
O Jezus, co on odpierdolił najlepszego?
Nie wiem, stary.
Przecież nasza Clove jest plecy, on kurwa. Okej, speed. On wyjdzie ogólnie, on tu. Speed!
Heal.
No speed?
Ja no, kładzie na ten speed chyba.
Ja pierdolę.
Nie.
Omen played so badly, like so bad.
Ile wydałem na Valo?
Hey.
Really short.
Fulej.
Za dużo.
Fulej. Zabijmy Killjoy.
Reyna 1 HP. One flash. No, short, short, short. Reyna 120. Didn't hit.
Long jest sowa, kur... Long sowa.
I have red, I have red.
Za 15 heal.
Get out of my way!
No ale mnie za***ło na jumpspocie koleś, nie? Nice, jaki goat, kurwa, jeb... gry.
To gołcik.
Serio, goat gry jebany. Nie no, wydałem na Valoranta no 14 tysięcy jakoś, no. Ej, no tak to już bywa czasami, nie? Mało to jest? No w chuj mało, szczerze.
10 seconds left.
No, that weapon doesn't. It's not used.
Nie ma nikogo long jeszcze.
Ja mogę pierwszy grać, jak chcesz.
No, dawaj.
Go, go, go.
Nice.
Był turret.
On side, on side.
Side, last side.
I'm out of here.
Nice.
Nice, bro.
No, jak uważasz, jaka postać jest najgorsza do gry w Valoranta teraz? Nie wiem w sumie, ty, jaka jest teraz najgorsza.
Get out of my way.
Triple A.
Gotta go.
Zaj. Full A. Zabijmy Killjoy.
You're not, you're not.
Can you smoke here? Clove, smoke on my ping, please.
O, she out, no, Jett? No nie wiem, moja...
Smoke on my ping, Clove.
Ej, nie wiem, moja Jett jest AFK, kur...
Clove. Smoke, Clove? Ej, moja Clove to ma... Nie powiem, co ma, nie? Ale 10 razy powtarzam o smoka.
Ile nerwów w tym rankedzie, a ile jest grania jak jeba.
No, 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 not close red. I can't have neon.
Chodzi o mnie oczywiście. To jest dopiero niesamowite.
Here we go.
I have long.
Can you... Oh, fuck.
1 HP Reyna. O, splantował blisko.
Nie, nie!
Nice!
Jest!
GG!
Ja jaki no-scope!
G guys, thank you for the game.
Jezu, dziękuję!
Have a good day.
Good luck, mate.
Dziękuję! Thank you for the carry.
Ty to jednak masz łeb.
No widzisz, jak ja to obliczyłem, ale zagrałem jak gówno jebane. No aby była gierka na YouTube. Taka dobra gierka na YouTube by była.